No nie mam pojęcia, co to jest. O, wysoko. Wysoko to było tak jak, prawie jak gwiazdy. Nie? Bo jeszcze patrzyłem, czy mówię, czy jako gwiazda leci, czy co, ale to nie żadna gwiazda, ani nic, bo przecież gwiazdy były też, ale gwiazdy stały w miejscu, a to, mówię, się wyprzedzało, nie? Jeden drugiego to aby podpuszczał do przodu i się goniły, wyprzedzały i tak, i tak, i potem w końcu trzy, na końcu dwa i znikały po prostu. No. No pogoda była, przecież nie było pochmurno nic, bo gwiazdy świeciły, nie? Ja nie wiem, może i forma jakaś wyprzedzania, albo któryś któregoś chciał strącić może, ale aby strącił czy coś, to przecież by było widać, nie? Że leci na dół czy jak, a to momentalnie poszło w górę i znikło. Nie? To nie było, że w bok czy gdzieś, nie, no w górę i znikło.